W hotelu Diament odbyła się 37. konferencja telewizji lokalnych zorganizowana przez Stowarzyszenie Polskie Telewizje Lokalne i Regionalne.
Wspaniale, że udało nam się spotkać, że właściwie zapomnieliśmy już chyba tak trochę o tej pandemii u was tu w Zabrzu. A efekty? No tak, no po pierwsze jest dużo rzeczy. Są wyzwania technologiczne, wyzwania prawne, zmieniła się ustawa o radiofonii i telewizji. Takie spotkania są ważne, bo musimy naładować akumulatory, musimy zdobyć wiedzę, musimy nauczyć się, no i musimy zobaczyć to, że przekonać się do tego, że razem będzie łatwiej, będzie lepiej, będzie taniej, więc trzymajmy się razem.
Dlatego ważna jest wymiana doświadczeń oraz szkolenia i warsztaty, których nie mogło zabraknąć.
Bardzo się cieszymy, że w ogóle telewizje lokalne współpracują z nami, że korzystają z naszego kontentu, że ta muzyka, którą my udostępniamy, wprowadza ten element emocji, no bo przecież bez muzyki żaden program telewizyjny po prostu nie może istnieć.
Spotkania lokalnych telewizji są bardzo ważne, ponieważ wymieniamy się doświadczeniami, pokazujemy to, co jest najlepsze i to, co u was jest, że telewizja lokalna jest tą telewizją dobrej informacji. My się nie ścigamy na te newsy złe, najgorsze, bo wiadomo, że im gorszy news, tym lepszy news. U nas jest najważniejsze to, że możemy pójść do przedszkola, do szkoły, na 50-lecie spotkania seniorów, pożycia małżeńskiego. To są tak ważne wydarzenia, tak bliskie ludziom, których nie zobaczą w ogólnopolskich mediach.
W stowarzyszeniu nie mogło zabraknąć także i nas, Telewizji Zabrze.
Telewizja Zabrze nie jest typową telewizją w naszym stowarzyszeniu, ale jest telewizją docenianą, lubianą i taką, która wielokrotnie jest wśród najbardziej aktywnych członków stowarzyszenia.
A spotkanie telewizji lokalnych i regionalnych było też wyjątkowym dniem, ponieważ Telewizja Zabrze obchodziła swój jubileusz 30-lecia istnienia. Z tej okazji wszyscy uczestnicy konferencji udali się na zwiedzanie naszego pięknego miasta, a dokładnie na jedną z atrakcji turystycznych, czyli sztolnię Królowa Luiza.
Myśmy jechali tutaj 615 km, bo dzisiaj sprawdzałem, jaki to jest odcinek i naprawdę było warto. Ja Zabrza nie znałem, znałem trochę Śląsk, znałem trochę Zagłębie, ale jeśli chodzi o Zabrze, to niekoniecznie znałem w szczegółach. Piękne miejsce, doskonale wydane pieniądze i ja generalnie jestem zwolennikiem tego, aby infrastrukturę postindustrialną wykorzystywać do celów turystycznych i tutaj to się doskonale udało. Trzymam kciuki, żeby było więcej tego typu inwestycji.
Jestem zachwycony. Naprawdę chapeau bas dla tego, co zrobiliście, jeżeli chodzi o ten zabytek. I przyznam szczerze, że on budzi takie mieszane emocje. Z jednej strony jest to zachwyt, jak to wygląda dzisiaj, co się działo, a z drugiej strony taką refleksję, kurczę, to jest 100 lat temu, jak dużo to wymagało pracy, w jak ciężkich warunkach, bez światła, bez słońca i podziw zarówno dla górników, jak i flisaków, którzy to wszystko spławiali. Naprawdę rewelacja i zasłużona nagroda ten zabytek roku, absolutnie super.
A po zwiedzaniu przyszedł czas na uczczenie jubileuszu Telewizji Zabrze na stadionie imienia Ernesta Pohla. I jak na okoliczność przystało, był tort i życzenia.
Naszej telewizji zabrzańskiej życzę, by zawsze miała do przekazania mieszkańcom Zabrza najwspanialsze informacje. Życzę, by była wspaniałym zespołem ludzi, którzy przekazują ogrom pozytywnej energii. Cieszę się ogromnie, że mamy w Zabrzu taką telewizję, która zawsze przekazuje dobre informacje. Tak więc niech tych dobrych informacji będzie jak najwięcej.
Ja życzę nie tylko kolejnych 30 lat, ale życzę przede wszystkim tego, żeby było zrozumienie u władz miasta, żeby nadal u władzy były osoby, które są kompetentne, które potrafią wykorzystać potencjał lokalnej telewizji do tego, żeby budować dobry wizerunek miasta i całego regionu. No i żeby przede wszystkim nigdy nie brakowało wam kreatywności i chęci do działania.
Z okazji jubileuszu 30-lecia życzę Telewizji Zabrze tego, abyśmy dalej współpracowali, czyli życzę Telewizji Zabrze i nam oczywiście. I tego, o czym mówiłem podczas wręczania Złotej Płyty, aby ta rzetelność dziennikarska, którą realizujecie, ten szacunek dla człowieka i to pokazywanie prawdy, abyście mogli po prostu dalej to robić na komfortowych warunkach.
Bardzo nam miło, że mogliśmy się z wami spotkać u was w tym pięknym mieście i na tym świetnym stadionie, gdzie chociaż dzisiaj nie ma meczu, ale atmosferę się czuje.
Wyjątkowy jubileusz w wyjątkowym czasie obchodów stulecia nadania Zabrzu praw miejskich.
Zawsze naszym priorytetem było to, by przez te wszystkie lata być blisko ludzi i myślę, że z wielką dumą mogę powiedzieć, że to nam się udało, że jesteśmy wszędzie tam, gdzie dzieje się coś interesującego. Jesteśmy z kamerą w przedszkolach, jesteśmy w szkołach, jesteśmy na festynach, jesteśmy podczas miejskich uroczystości, na boiskach sportowych. Właściwie od 30 lat ta kamera towarzyszy największym wydarzeniom Zabrza.
I to z myślą o państwu i dla państwa chcemy tworzyć tę historię przez kolejne lata.